Czy zastanawialiście się kiedyś, czy praca umysłowa to naprawdę praca? Aż słyszę uszami mojej duszy, jak mi odpowiadacie, że oczywiście, że to praca, co to w ogóle za pytanie. Niemniej nadal nie mieliście nigdy w swoim życiu takiego momentu, gdy zastanawialiście się, że ciężko pracują tylko robotnicy na budowie, a nie jakiś przysłowiowy korposzczur przesuwający kratki w Excelu? Wiem, że mój ojciec, który w tej analogii zdecydowanie przesuwa tabelki, zawsze sprzedawał mi etos pracy robotnika jako jedyną naprawdę ciężką pracę. Choć równocześnie całe życie pchał mnie w kierunku nauki przedmiotów ścisłych jako drogi do zarabiania prawdziwych pieniędzy. Mój ojciec jest oczywiście z pokolenia transformacji. Skończył studia i założył biznes. Zarabia naprawdę niesamowicie dobre pieniądze i równocześnie nie obca jest mu pewna pogarda dla wyższej edukacji. Zdecydowanie zinternalizował te wszystkie teksty o tym, że studia to tylko papier i tak naprawdę tylko niewiele dyplomów się liczy. Często też mówił o tym, jak czasami lepiej nie iść w kierunku edukacji ogólnej, co raczej zawodowej, bo w końcu, kiedy ma się ten zawód, to można od razu zarabiać pieniądze. Sam zrobił dokładnie odwrotnie. Skończył liceum, poszedł na studia humanistyczne i mimo to mu się udało. Oczywiście miał szczęście, niemniej nie mogę przestać myśleć o tym uwielbieniu dla praktyczności wiedzy oraz o utylitaryzmie studiów. Te przemyślenia skatalizowały się we mnie po rozmowie z moim bardzo dobrym znajomym, który nie dość, że skończył humanistyczne studia, to jeszcze poszedł na doktorat. Gdy ostatnio z nim rozmawiałam, powiedziałam, że podziwiam go za tą odwagę, by robić to, co się kocha, nie bacząc na konsekwencje. Znajomy odpowiedział mi, że nie jestem jedyną osobą, która tak mówi i że on po usłyszeniu takich tekstów czasami się zastanawia, czy jednak wybrał dobrze. W końcu wiecie, co mówią o humanach, nie? Że podają frytki w maku. Jak się domyślacie, ten internalizowany antyintelektualizm bardzo mnie zasmucił. W końcu, jak możemy przeczytać w książce Jak działa faszyzm, my kontra oni Jasona Standleya, antyintelektualizm jest jednym z filarów faszyzmu.
Te myśli o tym, że studia humanistyczne tylko marnują publiczne pieniądze, jest bardzo autorytatywna, bo tylko studia humanistyczne skupiają się na poszerzaniu ludzkiego zrozumienia swojej natury oraz generalnie poszerzania empatii. Studia humanistyczne są dobre, znaczy nie żeby ścisłe były złe, ale humanistyczne również są dobre, a humaniści pełnią niesamowicie ważną funkcję w społeczeństwie. W końcu człowiek jest zwierzęciem, ale humanizm wyciąga z tego zwierzęcia, cóż, człowieczeństwo. Ciężko się jednak dziwić mojemu znajomemu. W końcu nie jedyna słyszałam od rodziców antyintelektualistyczne teksty. Zaś sam fakt, że podawanie frytek stało się memem, świadczy o tym, jak głęboko w umyśle przeciętnego Kowalskiego siedzi ta myśl. Zresztą nie ma co tutaj się ograniczyć tylko do centrum. Jak się popatrzy na wypowiedzi po lewej stronie internetu, nie sposób nie przeczytać o tym, że oderwani od życia intelektualiści dręczą i nie rozumieją klasy robotniczej. Intelektualiści, którzy nie męczą się w końcu w swoich korpo i mogą spędzać czas rozmyślając o banialukach w stylu idpolu, czyli polityki tożsamości. To jest odłamu polityki lewicowej skupionej na pomocy mniejszościom, w tym mniejszościom seksualnym. Czy to jest prawdziwe, omówimy w dalszej części filmiku, ale taka percepcja jest we wcale niemałej części internetowych lewaków. Mam poczucie, że punktem kulminacyjnym takiego spojrzenia na pracę za biurkiem była premiera książki Chłopki od Joanny Kuciel-Frydryszak. Książka ta została nagrodzona jako książka roku 2023 portalu Lubimy Czytać. Stała się bestsellerem, sprzedając ponad 200 tysięcy egzemplarzy i stanowi żywy przykład tego, jak Polacy są spragnieni opowieści o swoich ludowych korzeniach, o wykorzystywaniu czy wreszcie o ciężkiej fizycznej pracy. Gdybym była bardziej pretensjonalna, powiedziałabym, że przeżywamy współczesną mini-chłopomanię. Tylko że wiecie, oczywiście tak nie uważam. Mam poczucie, że akurat fascynacja życiem chłopów wynika z tego, że dopiero niedawno ludzie zaczęli odchodzić od próby udawania, że wszyscy pochodzimy od szlachciców i zaczęli sobie uświadamiać, że jednak większość z nas pochodzi od chłopstwa. Chłopstwa, którego historii ja przynajmniej nigdy tak naprawdę się nie uczyłam. I wszystkie informacje, których dowiedziałam się na temat których uczyłam się na historii, dotyczyły możnych tego świata, a nie chłopów. Wydaje mi się, że podobne zdanie ma Mirosław Pęczak, który napisał w Polityce dość ciekawy tekst o współczesnej fascynacji chłopstwem. Link oczywiście w opisie. Pęczak upatruje początku tej rewizji w latach 2010, czyli zdecydowanie wcześniej niż ja to zauważyłam. Natomiast nagrodzenie chłopek niewątpliwie moim zdaniem oznacza znaczną mainstreamizację tego zjawiska. Kończąc natomiast tą dywagację, myślę, że warto się przyjrzeć jak na ten dylemat komunikacji zarówno z pracownikami fizycznymi, jak i intelektualnymi odpowiada prawa strona barykady. Mam poczucie, że prawica, zwłaszcza ta anglosaska, bardzo deklaratywnie dużo mówi o tym, że robi rzeczy dla tych maciupkich i że ułatwi życie pracownikom, czego oczywiście nie robi, bo liczą się dla niej tylko korporacje i obniżka podatków dla najbogatszych. Ale znowu, deklaratywnie dba i mówi bez przerwy o pracownikach. Z drugiej zaś strony, poprzez budowanie mitycznej przeszłości, bardzo podkreśla to, jak kiedyś to dopiero była inteligencja, teraz nie ma inteligencji i w związku z tym konserwatywni myśliciele czują się lepsi, ponieważ w końcu kultywują taką wspaniałą inteligencką tradycję. Oczywiście specyfika polska jest taka, że w Polsce konserwatyści mówią tylko i wyłącznie o wspieraniu przedsiębiorców, którzy są, mam poczucie w naszym społecznym postrzeganiu, naszą lokalną klasą robotniczą. Niemniej nadal umiłowanie do mitycznej przeszłości sprawia, że polska prawica również ma mniej więcej pokryte całe to spektrum. W szeroko pojętej lewicy mam poczucie, że przynajmniej wewnętrznie mamy duży podział, który trochę wynika z tego, że tak właściwie od bardzo dawna lewica nie miała jakiegoś znaczącego wpływu na polską politykę. W związku z tym jedyne lewicowe inicjatywy ustawodawcze, jakie zyskiwały jakikolwiek rozgłos, to jest zostawały podchwycone przez liberalne centrum, to były kwestie dotyczące właśnie mniejszości i niematerialnej pomocy mniejszościom. Tu ja bym upatrywała źródła problemu oraz rozczarowanie polską lewicą parlamentarną. Bo tak jak się jej lepiej posłucha, to jakby serio, nie chcę tylko pomagać gejom XD.
Niemniej, niezależnie od tego, jak to jest uzasadnione, to jednak nadal fakt pozostaje faktem, że lewica ma problem wizerunkowy i bardzo próbuje z niego wyjść, dużo mówiąc też o prawach pracowniczych i skupiając się na pracownikach fizycznych. Podobnie internetowy komentariat skupia się na szeroko rozumianej klasie robotniczej. Stąd wzrost czegoś, co Michalina Kobla określiła w swoim ostatnim filmiku altlewicą. No ale dobrze. Nawet wiedząc to wszystko, mógłby ktoś zapytać, czy naprawdę jest tak źle, że głośni lewicowcy skupiają się głównie na tych, umówmy się, dość dotychczas marginalizowanych w opinii publicznej pracownikach fizycznych. Odpowiedź na to pytanie jest moim zdaniem dwojaka, bo z jednej strony oczywiście dobrze, że zdecydowanie więcej się mówi o ciężkiej pracy pracownika fizycznego jako czymś godnym podziwu oraz wartościowym. Jeśli ta narracja przebije się do mainstreamu, to może uda się trochę odbić tych wyborców od Konfederacji, a w najlepszym wypadku nawet zawalczyć o to, by mieli lepsze warunki. Bo też muszę wam się przyznać, że jak usłyszałam, że chłopak mojej znajomej pracuje na budowie, nie mając umowy o pracę i w związku z tym nie jest ubezpieczony zdrowotnie, to na chwilkę stanęło mi serce. Jak już mówiłam, jestem depresyjną marzycielką i chcę wierzyć w to, że jesteśmy w stanie zapewnić godne życie dla wszystkich, bez wyjątków. Tylko że oczywiście dla wszystkich bez wyjątku z samej definicji zawiera też tych pracowników korporacji, szeroko rozumianych intelektualistów, a także nawet przedsiębiorców. Grupy, które miały do tej pory zdecydowanie lepszy PR niż pracownicy fizyczni. Niemniej ostatnimi czasy coraz gorszy. Natomiast wszyscy oni są oczywiście, nie wliczając w to właścicieli wieloosobowych firm, klasą pracującą i mam poczucie, że zaczynają czuć się niedoceniani. Niestety nie jestem w stanie zlokalizować. Natomiast jestem prawie pewna, że w ostatnim czasie mignął mi gdzieś felieton w którymś z głównych dzienników o tym, że przy tej nowej, w cudzysłowie, chłopomanii nie możemy jednak zapominać o intelektualistach. Poza tym felietonem widziałam też post na Facebooku o uciskaniu pracowników, gdzie w komentarzu ktoś żalił się, że czuje, że jego praca za biurkiem jest niedoceniana. On przecież przez 8 godzin dziennie pracuje. I to nie jest tak, że praca przed komputerem jest mniej wyczerpująca niż praca, dajmy na to, na tej budowie.
I wiecie, szczególnie ten drugi komentarz mocno wwiercił się w sklepienie mojej podświadomości. Bo to oczywista prawda. Każda praca jest męcząca, po prostu w inny sposób. Dlatego też te dylematy znajomego o tym, czy praca humanistyczna jest pracą, tak mocno na mnie wpłynęły. Cała sytuacja dość mocno przypomina mi dość głośną ostatnimi laty kwestię dyskryminacji mężczyzn, czyli sytuację, gdzie wraz z wzrostem nawet nie tyle praw, co bardziej percepcją wzrostu znaczenia kobiet, mężczyźni poczuli się dyskryminowani. I wiecie, ja bardzo nie chciałabym się zagłębiać w dyskusję o definicjach i o tym, czy mężczyźni mogą, czy też nie mogą być dyskryminowani. Bo tak, czytałam teorię i rozumiem, dlaczego nie można mówić o dyskryminacji dominującej grupy. I też biorę pod uwagę, że w dużym stopniu mój sprzeciw może wynikać z tego, jak blisko jestem tej kwestii. Bo na przykład w kwestiach rasowych zgadzam się z radykalnym skrzydłem, mówiącym, że białych nie da się dyskryminować. Równocześnie nie mogę wyłączyć swojej empatii. Nie mogę wysłuchiwać tego, jak faceci czują się samotni, jak mają poczucie ogromnej odpowiedzialności, której boją się, że nie podołają. Zresztą o moim podejściu do tej dyskusji możecie posłuchać w odcinku o przegrywie. Long story short, uważam, że jeśli osoby czują się źle, to powinniśmy im w miarę możliwości pomóc. I tyczy się to zarówno facetów, jak i pracowników biurowych czy naukowych. Szczególnie, że mam poczucie, że sami sobie zgotowaliśmy ten los. Bo w przypadku pracy fizycznej, mimo wzrostu tej tematyki w ostatnim czasie, to nadal jest to bardzo mocno temat tabu. Wydaje mi się, że dzieci nadal się straszy, że jak nie będą się uczyły, to zostaną śmieciarzami. To straszenie oczywiście jest w jakiś sposób uzasadnione. Ostatecznie rodzicom bardzo zależy na tym, by ich dzieci miały dobre, a więc również wygodne życie. Dlatego też, jak teraz budzimy się w świecie, w którym ta praca, w której coś się robi rękami, wraca do łask, to osoby, którym od dziecka ładowało się do głowy strach przed taką pracą, czują się oszukane.
Mam poczucie, że mamy pewną odpowiedzialność wobec tych osób, by rzeczywiście zadbać, by i oni poczuli się potrzebni. Bo choć oczywiście, jak zauważa Greaber w swoim najbardziej znanym dziele, dużo dobrej płatnej pracy w dzisiejszym świecie jest rzeczywiście bez sensu. Tak nadal, w obecnym systemie, gdzie by żyć każdy poza nielicznymi wyjątkami musi pracować, to robienie takiej pracy jest w pewien sposób ważne. Nawet jeśli ważne jest tylko dla jednostkowego człowieka, po to, by mieć pieniądze na czynsz. Osobną kwestią jest oczywiście antyintelektualizm, który należy tępić, ponieważ brak poszerzenia horyzontów powoduje, że prościej nas podzielić i nasłać na siebie, o czym może chociażby świadczyć, jaki odsetek osób z wyższym wykształceniem jest lewicowa. Niemniej to akurat jest znowu osobna kwestia, którą można by poruszyć w innym filmiku. Próba zdefiniowania tego, ile warta jest czyjaś praca, będzie tematem, który będzie powracał coraz bardziej wraz ze wzrostem automatyzacji. Ciekawy, choć depresyjny filmik przygotował o tym ostatnio kanał How Money Works. W filmiku autor zauważa, że w ostatnich dekadach wartość pracy pozostawała właściwie taka sama, jak nie mniejsza w porównaniu do kosztu dóbr. Natomiast wartość aktyw, zarówno ruchomych, jak i nieruchomości, niesamowicie wzrosła. W tym momencie firmom zaczyna się nie opłacać robić rzeczy dla konsumentów, a tylko oferować usługi dla innych wielkich firm, ponieważ konsumentów stać na coraz mniej. Prowadzący kanał nie widzi nawet rozwiązania w UBI, który dla mnie wydawał się tak kuszącą perspektywą, o czym mówiłam w filmiku o tym, jak wchodzenie na rynek pracy jest przerażające. Niemniej, jakkolwiek żyjemy niewątpliwie w prawdziwie piekielnym timeline'ie, nie chciałabym porzucać nadziei. Jak mówiła Sophie w filmiku The World is Not Ending, to nie jest tak, że ludzie to owce, które nie zareagują na pogarszające się warunki. I chcę wierzyć, że jeśli korporacje na przykład nie będą chciały zatrudnić nikogo i ludzie nie będą mieli za co jeść, to jednak wyjdziemy na ulicę. Już nie ze sztandarami, ale cegłami. Spór między klasą pracowników fizycznych a umysłowych jest tylko dystrakcją. Ostatecznie jest tylko jedna klasa, której nie powinno być. I tylko jedna sprawiedliwa wojna. I wiecie, jaka to wojna. Ta klasowa.